Londynu to pierwszy muzułmanin na takim stanowisku w całej Europie. Obiecuje być merem wszystkich Londyńczyków, tak mówił podczas pierwszego przemówienia wygłoszonego po oficjalnym ogłoszeniu wyników.
I grew up on a council estate just a few miles from here.
Wychowywałem się w mieszkaniu komunalnym kilka mil stąd.
Back then, I never dreamt that someone like me would be elected as Mayor of London.
Wtedy nawet nie marzyłem, by ktoś taki jak ja mógł zostać wybrany burmistrzem Londynu.
And I want to say thank you to every single Londoner for making the impossible possible today.
Chciałbym podziękować każdemu Londyńczykowi z osobna za uczynienie niemożliwego możliwym. 45-letni Sadiq Khan, urodzony w rodzinie pakistańskich imigrantów, jest od lat posłem Partii Pracy. W programie wyborczym obiecywał więcej mieszkań, lepszy transport publiczny i bezpieczeństwo mieszkańców. Na Stadionie Narodowym ostatnie odliczanie do rozpoczęcia pikniku naukowego Polskiego Radia i Centrum Nauki Kopernik. W gotowości jest już Dorota Truszczak, która będzie dla Państwa relacjonować to, co będzie się dziś działo podczas pikniku. Czy wszystko już gotowe na przyjęcie gości?
Mamy dokładnie, panie, tak 20 po.
Halo, Doroto, czy się słyszymy? Mamy problem z tym połączeniem, ale w kolejnych aktualnościach z pewnością uda nam się połączyć z Dorotą Truszczak. Zapraszamy do ich wysłuchania. To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia.
Pogoda.
Sponsorem 45-letni Sadiq Khan, urodzony w rodzinie pakistańskich imigrantów, jest od lat posłem Partii Pracy. W programie wyborczym obiecywał więcej mieszkań, lepszy transport publiczny i bezpieczeństwo mieszkańców. Na Stadionie Narodowym ostatnie odliczanie do rozpoczęcia pikniku naukowego Polskiego Radia i Centrum Nauki Kopernik. W gotowości jest już Dorota Truszczak, która będzie dla Państwa relacjonować to, co będzie się dziś działo podczas pikniku. Czy wszystko już gotowe na przyjęcie gości?
Mamy dokładnie, panie, tak 20 po.
Halo, Doroto, czy się słyszymy? Mamy problem z tym połączeniem, ale w kolejnych aktualnościach z pewnością uda nam się połączyć z Dorotą Truszczak. Zapraszamy do ich wysłuchania. To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia.